Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam odcinek za 65 zł. I mamy takie same krzyżóweczki plus jedne ekstra linie. Pozostawiłam sobie we wszystkich zdrapkach po 4 symbole, tudzież literki i sprawdzimy, czy coś dzisiaj uda nam się wygrać. Niestety póki co nigdzie nie ma wygranej. No ale zostały 4 literki, więc można jeszcze wszystko odmienić. Zaczniemy sobie może od... Ale tutaj światło daje w tą zdrapkę. O, od razu lepiej. Mamy sobie krzyżóweczkę XL, w której tutaj nic jeszcze nie ma w tej krzyżówce pierwszej. Natomiast w krzyżówce drugiej mamy słówko mit, a do bonusu brakuje nam O i L. Tutaj odsłania nam się literka D, więc w krzyżówce pierwszej mamy pierwsze słówko Ada. D, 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 to chyba wszystko. Tutaj mamy drugie słówko pad. Ponadto D mamy w Siedlcach. I to chyba tyle. Jeszcze 3 literki. Mamy K. Czy K nam coś z imiennika? Mamy tutaj w kapoku. No coraz mniejsze szanse na literkę O. Szkoda, bo przez chwilę na nią liczyłam. W herbatniku mamy K. I chyba to wszystko. Natomiast tutaj mamy K w kwancie, w kulcie, w kadrze i w pasterce oraz w salaterce i w opiekaczu. No dobra, dwie ostatnie. Mamy Z, czy Z coś da? Z mamy tutaj i chyba tylko tu. Natomiast tutaj no, niestety nie będzie literki O, powątpiewam. Tunezja, zakupy. No i ostatnia literka to literka W. Mamy drugie słówko kwant. No ale tutaj mamy lew i Szwejk, ale nie było ani S, ani L. I chyba jest niestety pusto. A wielka szkoda, ponieważ liczyłam na tą zdrapkę. Fajnie się to wszystko układało. No niestety są trzy różne literki kontrolne. No dobra, to może sobie pojedziemy z tą krzyżówką. Tutaj do bonusu brakuje literki A i Z. Niestety A by dawało multum słów, więc niestety, ale powątpiewam. A w krzyżówce pierwszej mamy mrok, słowo oraz oko. W krzyżówce drugiej Nic nie mamy, a w krzyżówce trzeciej mamy wyraz Kolumb. No i odsłaniamy, co tu będzie. Mamy Z, no ale raczej A chyba nie będzie, ponieważ tutaj potrzebujemy kolejne A i to w sumie jedyne Z. Tutaj mamy Z w kloszu, uzurpatorze, dokładnie kolejne A. No nie lubię, jak w zdrapkach nie ma literki A, ponieważ literka A jest taka krzepiąca. No i proszę, kolejne A. Zawsze literka A występuje najwięcej, więc jak jest literka A, to się od razu ma wrażenie, że coś tam może będzie wygrane. Y. O, ale mamy przynajmniej 10 zł, ponieważ utworzyło mi się tutaj trzecie słowo. Mamy okoryki, mrok. O, 20 zł, bo mamy jeszcze tym. Świetnie. No to już jakieś pocieszenie po <laughs> A, którego najprawdopodobniej nie będzie. Tutaj nam się utworzyło słowo fryz. A tutaj mamy drugie słowo rytm. Y mamy jeszcze w kacyku i w dynamice. No całkiem fajnie, naprawdę. I dwie ostatnie literki. Mamy G. No i patrzcie, logika Iga, no raczej no way. Ja tutaj G mamy w Bogdanie. I utworzyło nam się drugie słowo Igor. A tu mamy G w Hadze. I w Jaguarze czytaj kolejne A. No dobra. I ostatnia literka, coś się pomnoży. Mamy H niestety. Tu zapomniałam o Y. Chiny. No i chyba to wszystko. Tutaj w Hadze, ale kolejne A. No ale dobra. Fajnie. 20 zł raczej na pewno jest. Upewnijmy się, czy coś nie... Tak. O. O. No i super. A powiem jako ciekawostkę, ponieważ mam krzyżówki z dwóch różnych paczek. Ta krzyżówka była jako ostatnia w kolekturze. Więc no, można by powiedzieć, że ta dwudziestka na mnie czekała. No i świetnie. To teraz może sobie przejdziemy do ekstra linii. Tutaj też zostawiłam po 4 symbole do odsłonięcia. I tak po cichu liczę albo na monetę, albo na parasol. Ale cóż to będzie? Póki co nie mamy żadnej linii. I co tu będzie? Mamy arbuza. Arbuz troszeczkę w tej zdrapce występował, aczkolwiek nie daje nic. I co najciekawsze, występuje tylko raz, a ja sobie coś ubzdurałam, <laughs> że on występuje milion razy. No ale chociaż arbuz na pocieszenie jest. Mamy tak podkowę. Potrzebowalibyśmy balonów. No i raczej dupa z parasola. Tym sposobem podkowa. Podkowa, no podkówek troszeczkę było. No i dwa ostatnie symbole. Okulary. Okulary nam chyba też nic nie dawały.
No i dobra. Niestety, zdrapeczka się fajnie zapowiadała, ale coś przewiduję, że będzie pusta. No, słoń. No niestety. Niestety. Ekstra linie przegrane. Y, a gdzie kolejna? Y, N, A. No niestety. Dobra. Więc mamy tutaj kolejną krzyżówkę XXL. I tak patrzę. Tutaj mamy jedno słowo AD. Tutaj chyba nic nie mamy. I tutaj też nic nie widzę. Zostały 4 literki do odsłonięcia. I cóż to będzie? Mamy Z. Z. Zwarcie. Budapeszt. No, takie średnio pomocne to Z. A tu chyba w ogóle Z nie ma. Dobrze patrzę? Chyba tak. No dobra. <laughs> C. Czyli bonusu już nie będzie. C mamy w oceanie. Tutaj C nie widzę. Tutaj mamy C w cedrze i w Cheopsie oraz w odkryciu. No dobra. A i tutaj. Okej. I czy coś tutaj będzie? Mamy J. I tak się nie robi. J, kasjer, jenot. No i co? Coś tutaj będzie? T. Naprawdę? Krypta. O, zapomniałam o P. Bagietka, dietetyk. Budapeszt. Mamy wyraz Tirana. I to tylko tyle. Natomiast tutaj kret. Mamy słowo banita. Dziwna strasznie ta zdrapka, ale chyba pusta niestety. O, może będzie jednak dwie dyszki, niestety nie. Śmieszne cyferki do lotto ma tu 0550, no ale niestety zdrapeczka jest pusta. No dobrze, to skończymy na tych 20 zł, czy coś wielka krzyżówka nam przyniesie. Szczerze pokładam w niej takie minimalne nadzieje, ponieważ brakuje literki K albo S, aby mieć bonus. Powątpiewam troszeczkę w R, ponieważ R by spowodowało, żebyśmy mieli naprawdę sporo słów. No chyba że to będzie jakaś koks zdrapka. Oby, trzymajcie kciuki.
I co my tu mamy? Mamy W. Tutaj powstało słowo Ewa i jest to drugie słowo, jest Ewa i Noe. W bonusie W nie mamy. A tutaj mamy chyba trzy słowa. Pole, Ada i Gad. W mamy w Wandzie, Wolfsburg, wtorek. I to chyba tyle. Zostały trzy literki. I. Lira, Dzik, Bielmo, Bonifacy. Idiom, no niestety M raczej nie będzie. I. No dobra, a tu jak to się wszystko sprawuje? Nike i Bis. Mamy czwarte słowo Legia. Gucio. No jedno by jeszcze mogło wpaść, ale czy wpadnie? Zostały dwie literki do odsłonięcia. Trzymajcie kciuksy. A mamy C. C w bonusie nie ma, natomiast tutaj C. No nawet mogłoby to U wpaść. C, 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 C. A tutaj mamy C w Bonifacym. No albo F, żeby było chociaż to 30 zł. Albo K, żeby był bonus. A co będzie? A co będzie? Tu zapomniałam w ogóle o E. Jej! Mamy 30 zł. Tutaj było jeszcze C. U nie było. Tutaj C mamy w migaczu. A tak poza tym, czy F nam coś tutaj daje? Raczej nie. No ale dobra. Nie ma źle. Krzyżówka wielka trzyma do samego końca w napięciu. Tutaj mamy cztery słówka. Legia, Pole, Ada i Gad. A tutaj mamy trzy słówka. Noe, Bonifacy oraz Ewa. Całe szczęście, że jest te 30 zł. Tylko gdzie są teraz literki? Dokładnie C, C. No dobra, więc odcinek naprawdę zaliczam do tych przyjemnych i udanych, ponieważ no, zdrapki wydałam po 65 zł, a nie poszło tak źle, ponieważ 50 odzyskane, no jest minusik, ale jak na takie zdrapki to naprawdę nie jest źle, ponieważ krzyżówka dała podwojoną ilość, podwojoną wygraną, a wielka krzyżówka się zwróciła, a jest najdroższa. No dobra, więc to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Zapraszam Was do subskrypcji, do pozostawienia kciuków w górę bądź w dół, jak Wy tam wolicie. Kciuki w dół też pomagają, ostrzegam, więc jak ktoś chce zrobić na złość, to nie zrobi.
Oczywiście komentarze, subskrypcje też są przyjemne. Zobaczyłam, że Y nie zdrapałam, no ale to nic nie daje. <laughs> Więc jeszcze raz dzięki i do usłyszenia. Cześć!